Czy здесь вы такто alguna vez? Xin en bi, teng teng, geng chen. Del Cairo como es de Egipto las pirámides. heart like big ben. Usilia, która przynasa wasziu radość, ako występ na najwyższym chtit tatier. Pronshafts chiner. Азда Taj Mahal. Tox, mosivies. When heard at the White L'amour plus grand que la Tour Eiffel. La Giorgia così grande come la Basilica di San Pietro. Music as sweet as was played in the Opera House in Sydney. Ty możesz zjeta i mieć! Gratuita! Wszystko, co ty trebujesz je? Yeah. Deklejmy szuę. Wierz w niecierzność! Hajka i nie sil! Ażepta reto! pain pielgrzymage, co naj! Ud 203. No, tak. I mówisz, i teraz no. mówisz. Za Dał po